Witam wszystkich serdecznie. 9 kwietnia. Akurat tu wypłoszyłem jednego, się przestraszył. To jest gdzieś cała rodzina. Parę lat temu tu ich było, nie wiem, chyba z 9 takich małych jeszcze. Są dużo większe niż ten. Gdzieś siedzą tam pod gołębnikami. O. Mówię, 9 kwiecień, jeże praktycznie też już zaczęły szukać swojego jedzenia po zimowych snach. One bardzo fajnie też jedzą kocią karmę. Czy tam zawsze z tyłu jest zawsze tej kociej karmy trochę rzuconej. No. Ale to o, Jerzyku już koniec. A w tej chwili idziemy do gołąbków lotowych. Od wczoraj, czyli samice są jeszcze troszeczkę, są jeszcze trochę dzikie. Od wczoraj samice zostały rozdzielone od samców. Samice całymi dniami siedzą tutaj w tym małym gołębniczku dla nich. Na noc tu zawsze są samice zamknięte, samczyki już są na gniazdach. Się zaczęło wdowieństwo. Na razie system taki to jest przy młodych. Młode mają w granicach 14-15 dni. W tej chwili są już rozdzielone, bo gdyż niektóre z tych par zaczęły się ganiać. I żeby nie dopuścić do drugich jajek niepotrzebnie, gołębie zostały rozdzielone. Tak to wygląda. Tu jest w lotowym gołębniku wszędzie po jednym młodym gnieździe. Nie obciążamy gołębi lotowych. W tym roku jest tu dużo rocznych gołębi, dlatego nie będziemy ich tak obciążać.
Od jutra gołębie zaczynają już typowe treningi, czyli obloty takie na obrotówkę. Na następny tydzień będą wywiezione pierwszy raz. Tak żeby praktycznie przed pierwszym lotem były parę, parę razy wywiezione. No to mówię z 3-4 razy. O. Z 3-4 razy, żeby były wywiezione te gołąbki. Wszędzie po jednym. 15 par. 15 młodych. Tu jedyny mniejszy trochę gołąbek. A reszta wszystko na swoim miejscu. Gołębie już dostają troszeczkę więcej karmy do karmy rozpłodowej. Troszeczkę więcej jest dodanej już karmy lotowej. Mniej tych nasion strączkowych. Te gołębie, mówię, muszą już zacząć poznawać karmę w tym czasie. No mówię, co najmniej 1/3 karmy, żeby dosypywać karmy lotowej do tych gołębi. A tutaj widzimy młode gołębie już na wspólnym gołębniku. Jest 15. I tatuś Pawik. One już sobie latają. A jeż nam gdzieś uciekł, nie ma jeża widać. A one od poniedziałku praktycznie można wysyłać gołębie, czyli już trochę tych gołębi zacznie napływać. A już latają, gołębnik jest, mówię, tamten jest przygotowany na te, żeby je przytrzymać parę dni, te gołębie takie, które będą trochę za duże, czyli Będziemy starać się, mówię, z tymi gołębiami większymi troszeczkę inaczej postępować. Mówię, no taki sezon akurat wypadł, że ta ptasia grypa nie pozwoliła nam na to, że te gołębie w odpowiednim czasie będą dosłane. To będą większe gołębie, musiał je troszeczkę przytrzymać, jakoś je puścić tak, żeby po prostu nie odleciały. Dobry lot. O, zaraz polecę.